Cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony SG i witam was, proszę państwa, w takim dość krótkim filmiku, a sprawy mamy dwa. Po pierwsze, najważniejsze, dzisiaj właściwie od południa bardzo dużo zaczęło się pojawiać informacji o tym, że poprzedni leaker, Bill Cooney, skrócił czas oczekiwania na Horizon Forbidden West Complete Edition z 30 dni do 15. Tak przypominam, 13 września ten sam leaker podał, że Sony mniej więcej za jakieś 30 dni będzie w stanie wypuścić Horizon 2 Forbidden West Complete Edition na PlayStation 5 i PC-ty. Teraz wiemy, że faktycznie 6 października wersja kompletna Horizona 2 pojawi się na PlayStation 4, natomiast my, PC-towcy, będziemy musieli poczekać trochę dłużej, ponieważ data wyjścia Horizon 2 na PC to jest wczesny 2024. I teraz mamy ten trailer, który zaraz będziemy oglądać. Let's go.
The world almost ended. That threat still exists. I must find a way to stop it. And the answer is somewhere out in the Forbidden West. This mission is mine alone.
Maybe saving the world is too big a task for any one person. Even you.
Yes!
Enough. It's time to finish this.
I proszę bardzo, coming to PC early 2024. Teraz przenieśliśmy się oficjalnie na stronę Steama. Jak widzicie, karta już jest, grę można sobie dodać do listy życzeń. Planowana data wydania 2024. I tutaj taki klasyczny opis. Powstajmy z ruin cywilizacji, dołącz do Aloy, która wyrusza na zakazany zachód, gdzie zmierzy się z nowymi tajemniczymi zagrożeniami. Edycja kompletna umożliwia rozkoszowanie się wychwalanym Horizon Forbidden West w całej okazałości wraz z całą zawartością dodatkową, która obejmuje rozszerzenie fabularne Burning Shores, będące kontynuacją opowieści z podstawowej części gry.
Przemierz rozległy, otwarty świat, odkryj dalekie krainy, nowych wrogów, bogate kultury i fascynujące postacie. Majestatyczne pogranicze, wędruj przez bujne lasy, imponujące góry i zatopione miasta Ameryki dalekiej przyszłości. Staw czoła nowym niebezpieczeństwom, planuj strategiczne starcia z ogromnymi maszynami i ludźmi jeżdżących na maszynach. Używaj broni, urządzeń oraz pułapek wytworzonych z odzyskanych części. Odkrywaj zaskakujące tajemnice, poznaj sekret, który kryje się za nadciągającą zagładą i odblokuj ukryty rozdział pradawnej przeszłości. Sekret, który odmieni Aloy na zawsze. Jak widzicie, jeszcze nie mamy oczywiście nawet sugerowanych wymagań systemowych, aczkolwiek mam nadzieję, że na moim PC to jeszcze jednak ruszy, bo byłoby trochę kiepsko, gdyby się okazało, że nagle walną na przykład, nie wiem, RTX 4080. Znaczy w zalecanych być może, ale no mam nadzieję, że jednak odrobili pracę domową i że będzie to, proszę Państwa, znacznie lepiej zoptymalizowane niż Zero Dawn było na premierę. No screenshoty ładne, ale oczywiście chyba nie jest to jeszcze wersja ostateczna, PC-towa, tylko jest to wersja z PlayStation 5. No co tu dużo mówić, no silnik Decima to jest silnik bardzo, ale naprawdę bardzo ładny. Wciąż do tego momentu Horizon Zero Dawn jest jedną z najładniejszych gier na rynku. I z tym raczej wielu się jest w stanie zgodzić. Z mojej strony oczywiście czekam, oczywiście nie mogę się doczekać i oczywiście seria będzie nagrywana w momencie tylko, gdy Horizon Forbidden West w moje łapki wpadnie. Będzie mi się dłużyć na pewno długo to czekanie do początku 24 roku. No ale cóż, no ja tak spodziewałem się, że to tak będzie, bo Horizon Forbidden West też właśnie wyszedł gdzieś tak na początku roku 22. Kiedy dokładnie wyszedł Horizon Forbidden West? A to później sprawdzę, albo możecie mi napisać w komentarzu. Ja czekam. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę bardzo czekam. I mimo tego, iż fabuła w Forbidden West i później jeszcze w Burning Shores no nie jest wysokich lotów, to umówmy się. Ona jest bardzo przewidywalna. A chyba jednak bardziej podoba mi się, tak porównując jedno do drugiego, Zero Dawn. Ale kto wie, może się jeszcze przekonam.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część tego materiału. Teraz przejdźmy do części drugiej. A drugą część niestety musimy zacząć na bardzo negatywnej nucie. Otóż jest taka sobie gra jak Gotham Knights na Steamie, na Epiku, chyba tylko na tych dwóch platformach. Ona jakoś nie była specjalnie super, nie zdobyła jakichś świetnych not, miała bardzo duże problemy techniczne. Ona gdzieś tak wyszła właśnie tak październikiem zeszłego roku i wszystko było ok. W pewnym momencie pewne aktualizacje naprawiły pewne błędy, a nagle wczoraj, to jest 26, na serwerach pojawił się patch ważący 2 giga, który wprowadził Epic Online Services. Znaczy gra już oczywiście poprzednio miała Epic Online Services, ale wcześniej można było po prostu usunąć tego śmiecia i grę się dawało spokojnie otworzyć. Teraz po tej aktualizacji się nie da. Na szczęście jeden ziomek tutaj na dyskusjach, który się nazywa Nanaki, naprawdę duże propsy, napisał poradnik, w jaki sposób odpalić tą grę bez Epic Online Services. Może tutaj widzicie, jakie kroki trzeba zrobić. Ja to zrobiłem, ja jestem w stanie grę odpalić. Cyk, proszę bardzo. W przeciwnym wypadku po aktualizacji gra wyświetla monit, proszę zainstalować Epic Online Services. Ja wiem, że niektórym z Was to może nie przeszkadza, ale mnie przeszkadza i to bardzo. Kupuję grę na Steamie, więc dlaczego jakieś gówno, za przeproszeniem, od Epica instaluje mi się razem z tą grą, kiedy ja grę kupiłem na Steamie? Z jakiej paczki? Kto to w ogóle wymyślił? I to nie jest pierwsza taka sytuacja, gdzie tak się dzieje, bo równie dobrze, jeżeli kojarzycie Tomb Raidery, Shadow of the Tomb Raider na pewno, czy Rise nie jestem pewien, ale na pewno z Shadow of the Tomb Raider było takie samo zamieszanie, tylko że w Tomb Raiderze można było sobie włączyć wersję beta, natomiast Gotham Knights tej wersji beta nie ma.
I musimy sobie sami radzić, po prostu downgrade'ując grę do poprzedniej wersji. Ja wiem, że to nie jest może jakiś chleb, nie wiem, powszedni, bo takie rzeczy już trzeba było wielokrotnie robić. Na przykład, nie wiem, nie chcemy jakiejś aktualizacji do Warhammera, bo przykładowo mody przestają nam działać, tak samo trzeba downgrade'ować wersję. Ale co innego jest zdowngrade'ować sobie grę, bo nie działają mi mody, a co innego jest muszę sobie zdowngrade'ować grę, bo gra mi w ogóle nie chce odpalić. Rozumiecie? Tu mody, a tu w ogóle gra nie chce odpalić. Także mam nadzieję, że ktoś wreszcie ukróci samowolkę Epica na Steamie i mam nadzieję, że stanie się to szybciej niż później. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać, co sądzicie. Czy też czekacie na Horizon Zero Dawn, czy też macie dość samowolki Epica? Komentarze są wasze. Z tej strony SG. Trzymajcie się. Cześć!